Wstajemy, jest około przed 8 rano, no i tutaj mamy już cały przygotowany na dzisiejszy dzień strzelania. Cały staw. Tak to właśnie wygląda. Tutaj mamy już odłożony na bok część, którą idziemy i będziemy odpalać na pierwszym strzelanku. Tu jeszcze mamy troszkę petard. No i to wszystko będziemy sobie teraz, co wy tu widzicie na pierwszym strzelaniu, około godziny 9 odpalać. Ja teraz tylko przygotuję sobie stanowisko do odpalania, w którym miejscu będziemy odpalać. No i widzimy się za chwilę, gdy będziemy już podążali na miejsce, w którym będziemy odpalać te wszystkie petardy oraz przeprowadzimy sobie test, który zresztą zobaczycie pewnie w Sylwester na kanale, a ten filmik będzie pewnie dopiero kilka dni po nowym roku. Także zapraszam do oglądania, wiem, że mam trochę przytrzymany głos, no ale dlatego, że jest jeszcze wczesna godzina i <clears throat> dopiero wstałem. Gotowe na pierwsze strzelanie, jak widzicie cały spory kartonik petard. Ja za chwilę wychodzę na pole, ustawić wszystko, no i postrzelam sobie tutaj w kieszeni, mam całą garść takich różności, małych petardek i tak dalej. I dopiero potem, jak sobie wszystko rozstawię w miejsce, gdzie będziemy odpalać wyrzutnie w nocy i tak dalej, wtedy pójdziemy sobie na łąki i to wszystko poodpalamy. Także widzimy się za chwilę, gdy będę odpalał sobie te różne pierdółki, co mam tu w kieszeni. No to na początek taka słabiutka petarda, zobaczymy jak z samego rana zobaczymy, jak petardo Bączek poradzi sobie z lodem. Wow, wystraszyłem się, nie powiem, ale efekt był całkiem fajny. Teraz rzucimy sobie może jeszcze w kieszeni mam tutaj groma czwórka, ale go może nie na lodzie, tylko po prostu odpalę i rzucę sobie na pole. Dobra. Tutaj grom 4. Okej, trzyma się. Dobra, położymy to tak. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie w ogóle. Jest strasznie zimno, około minus 7 stopni na polu. Okej.
Taka sobie ta petarda. No i jeszcze zanim przerwę to i to odpalimy sobie z zestawu Fire Dragon takiego gówniuszka od Hestii. Nawet nie warto tego rzucać. Straszne gówno. Może jeszcze wyciągnę sobie hamerka, jak już tak zacząłem strzelać fajnie. I zobaczymy, jak on sobie poradzi w porównaniu z Gromem czwórką. O wiele, wiele mocniejszy. To widzimy się za chwilę. Piąteczka. Okej. Ej, to jest mocne. Dosyć. Zarąbiste są RC piąteczki. Tylko szkoda, że TFP3.
Dobra, to dawaj te FP3 odpalamy. No.
To dawaj mi, a masz...
Znaczy, ty moja wziąłeś do kieszeni, ja wziąłem i jeździmy.
Aha, dobra. To ja wezmę... Czekajcie chwilę.
To nagrywasz cały czas, nie? No to nie.
No, nagrywam. Ej, chłopie, to nas ogłuszy. Gitara. Teraz FP3X, jaki dym.
Jak ją odpalisz, to mów.
O. Tamta druga nie wypał.
Ja nie wiem, czy nie jednocześnie pierdolnęły.
Tak?
Możliwe.
No, bo stamtąd też się kopci.
Ja ją rzuciłem, ta samą się kopci jak chuj.
No. Może wybuchły dwie naraz. Odsuń się.
Panie nagrywam.
Mogę do wody?
Nie, tak na ziemi to też to.
A co to jest?
FP3. Dobre są.
Dobra, rakietki, panie.
Okej. Okay. Śmierdzi, tak. <coughs> Okej. To leci. Gdzie to? Aha, nie mam pojęcia, jak to się stało.
Panie, jeszcze jedno.
Jeszcze jedna? Okej.
A jakby były takie ze trójkami.
No.
To by było... To są takie hukowe, joter.
Ej, a wczoraj dodał ziomek jakiś z kanału taką, szło coś takiego jak szelka. Nagle pierdolnęły trzy takie na ziemię,
Dobra.
Gdzie? No i jedna
a jedna spadła
Weź
na ziemi nie było i taki dym, no.
na ziemi. Ja pierdolę, jak głośno, chłopie.
się karabinki jakiegoś bierzemy.
W Niemczech tam.
To by dom rozsadziła, a tam
Ja pierdolę, chłopie.
Karabineczek z eksplozji jedyneczek. Wszystko wpadło do środka i tylko trzy.
Panie, Jak nagrywasz, to puśćmy takiego wielkiego.
No, to da. Tylko że to nie tu, bo to jest do zawieszenia na drzewko. Tu musielibyśmy to odsunąć, no nie?
A, dobra. To takiego, o.
No, tylko to trzeba palnikami przyjarać.
Specyficznie odpalę.
I nie dawaj na murek, bo wszystko powpada do wody. Czekaj, ja to muszę przyjarać.
I tu gdzie ty to chcesz? No to tak będzie najlepiej, bo no to jaraj.
No, no, no. Dobra. Gitara. Spoko taki karabinek.
Drutem siadaj gumę.
Zarąbisty karabineczek. Na gałęzi zawieszony. Lecą! Ale zarąbiście dało. I to są karabinki spoko. Dobra. No i następny taki karabineczek. Ło! Odłamki konkretne.
Patrz, ja tu jestem.
No, trzeba dalej od tego uciekać. Patrzcie, co zrobiło.
Już?
Mega wielki karabinek. I daleko uciekajcie, pany.
Pierdalaj daleko,
Daleko, daleko. Ląd się nie zapalił. Ja pierniczę. Złotą tytką połączyłem. Ja odpalę. Zarąbisty. Ale jeszcze lepiej tam przez chwilę nie podchodzić.
Kurwa, jak tą jebaną siarką śmierdzi.
Taki tam dumbumek. No. Ło. A jednak o wiele mocniejszy od FP3 i tym podobnych petard. To chodźcie, tam jest kartonik. Weźmiemy Hammera H4, porównamy z Dumbumem. No, to ma jedna z najmocniejszych petard takich. Zobaczymy, czy jest lepsza. Spierdzielaj się.
Chyba lepsza. Jak dla mnie lepsza zdecydowanie od Dumbuma, no ale bez większej różnicy. To teraz Hammera włóżmy do tej szpary takiej, co jest w mostku.
Nie zmieści.
Zmieści się.
Chcesz to rozkurwi beton, spierdalaj debilu. To rozjebie beton.
Nie rozwali, bo zobaczysz.
Uciekaj, debilu, uciekaj, Odłamem dostaniesz, kurwa, będziesz widział.
Dobra, uciekaj. I zobaczymy, czy coś jest. Beton za mocny. To...
Do wody to korsarza ci wrzucę, bardziej ciesz się, patrz.
Dobra, wrzucajcie Tiger Booma.
Gdzie, do wody?
No, a to się nie, to nie wybucha w wodzie.
O, to sorry, to nie wiedziałem.
O ty panie, dobra ciul.
Nie powiedział.
Tutaj nie do...
A, nie, mówię, że do wody.
Do wody, no, dobra, pomyliło mi się z tym kosarzem.
No. Kurwa, ty, jak się zaczął palić, chuj.
I chuj.
I też nie wypał, ja pierniczę.
To co jest? Palił się długo.
Dobra, ciul, już z tym.
Do wody.
Ty jesteś głupi. I wpadło do wody, łepie. Co tam jeszcze?
Wrzućmy hamera do wody, bo hamer w wodzie wybuchł.
No, hamerki spoko dają. Szkoda mi tego Tiger Booma, bo mam tylko jednego.
Pierdolić poszło 3 razy, to wezmę te, a rzucimy już na...
Nie bać.
Dobra.
No.
To odpalaj, panie. Hamerek H1.
Powiem ci, ta zapalniczka daje radę. O, to jest kozak.
Uuu, ale tęcza!
No.
Aż nawet dobrze nagrywać. Jeszcze jeden, dobra?
Dobra, no. To rzucaj.
Kurwa, jak blisko ląduje, bo no. Się tego boję.
Uuu,
Ja!
Patrzcie, tęcza
tęcza!
Nagrywaj to, nagrywaj to, jeszcze jeden, czekaj.
się zrobiła w ogóle. A nie.
Tęcza.
Super. No.
Ja pierdolę, ja się tego boję, kurwa.
<laughs> Ale ty jesteś głupi, Rafał.
Ja skopnę.
No.
Tęcza!
Tęcza.
Ej, zarąbiście to wychodzi.
Daj.
No to dobra.
To rzucę jeszcze hamera.
Hamereka. Znaczy Grom 4.
Mogę do wody?
Nie trafiłeś nawet.
No wiem.
Hamerek.
I, Jezu. I co, hamerek jest... To dawaj, to Dragon Boom nigdy nie wybucha w wodzie.
To ja nie chciałem do wody.
Wiem, wiem, ale go połóżmy tak tu.
No to jak go odpalisz, to powiedz. Ja pierdolę tam FP3 w dół.
No. Nie, nie odpalaj tej FP jeszcze.
Nie do wody, tylko w dół, dobra?
Ale nie, nie odpalaj, proszę cię.
A, dobra, masz.
Dobra, o kur... Patrzcie, co się dzieje. Ląd się kopci. Ale nic... O, patrzcie jaki. O.
Ale to jest fajne.
Dlatego nie polecam podchodzić do petard.
I po łapach.
To dawaj do wody FP trójeczkę.
Wiecie, ile się kurwa ludzi rąk pozbędzie tego Sylwestra?
Bo...
Ja się modlę, żebym to nie był kurwa. O, a jak się to niszczy?
Wow!
Ło!
Jaka tęczówka piękna.
Ale zajebiste.
No i okej, tu mamy sobie właśnie karabineczek, no i zobaczymy, jak to wyjdzie, bo nie chciał się już nam takimi pojedynczymi strzelać.
O kurwa, coś ty zrobił. Gościu, dwie petardy odpaliłem.
On jest przy...
No.
Nie.
O ja, teraz nareszcie coś nie wyszło, ale i tak nie cały karabinek.
Cały.
Pozostały tylko zgliszcza.
No.
Jak ja kurwa siora trująca.
Fuj.
O kurwa, kawa.
Dobra. Trochę nie wyszedł ten karabinek, jak miało być.
Gdzie to kurwa, patrz co mu się dzieje.
O.
Piotrek, to.
Co? Dobra, to za chwilę. Single shot z wyrzutni Ring od Pyromaxu.
Magma.
Urwę łapę.
Nie, bo od magmy nie mam w tym roku.
Panie, to Honda.
Ale fajne.
Jak cycki.
Patrzcie, lecą te popiołki z góry.
Pójdź do wody, zrób to, no.
Czekaj,
Dobra, cyrko.
No.
o kurwa.
To jest tak pojebane.
Spoko, to od razu leci następne.
Пошел вон на Б. Пиздец, блядь.
Dobra, leci. W tym samym miejscu. Spoko efekty. Coś odpalał. I tak sobie postrzelamy takimi małymi. Trzy siadły? Wszystkie. Jakieś eksplozywy. Weź te, te są mocniejsze.
To jest zajebista. Patrz jaka opalona działa. Kurwa, to kurwa, o, nawet paluchów nie pierdolnął.
<laughs> Panie, no,
I kutas jak kutas.
Ej.
na pleciu.
<laughs> Dobra.
Idzie jakaś fajna dupa?
Na pleciach.
Na tle.
O kurde. Ale to jest słabiutkie. To chyba karabinek z tego robimy.
To nie są oryginalne. Z Biedronki, no.
No to są z zestawu z Biedronki. Te eksplozywy jedynki to są tutaj z tego, a te co są po kartoniku się walają.
Gówniane jak ruski w filmie.
O i to są te, to jest podróba. To też jest podróba.
Ja bym za darmo tego nie wziął.
Strach to brać za darmo.
Dobra, karabina zrobimy.
Ja prawie jestem karabinek.
No i finalny karabinek z pierwszego strzelania.
Patrz, nagrywałem.
Co?
Dobra.